Witam Was serdecznie. W tym odcinku z gry Fallout cztery chcę Wam pokazać miejsce, którego nie ma zaznaczone na mapie, a które jak najbardziej może się przydać pod względem tego, co się tam znajduje, czyli praktycznie do połowy gry, jak e, wykonujemy wszystkie główne questy i wszystkie misje poboczne, często można natrafić na takiego typu dziwne miejsca, w których jest dużo gratów, e, dużo różnych sprzętów, które mogą się nam często przydać do kraftowania, czy też do pozyskania jakichś surowców, czy też amunicja i tym podobne. Otóż znalazłem takie fajne miejsce i chcę Wam pokazać, gdzie do niego trafić. Tylko na sam przód e, niestety jest pewien szkopuł związany z tym miejscem. Trzeba mieć rozwinięte ślusarza na poziomie trzecim do otwierania bardzo trudnych zamków, ponieważ tam się znajdują zamki wszystkich typów, jak i hakera na trzecim poziomie, ponieważ żeby się dostać do tamtego miejsca, potrzebny jest haker umożliwiający otwieranie bardzo trudnych zamków. Otóż, żeby się najpierw dostać, trzeba się przed, ja to tak nazywam, przeteleportować, ale tak naprawdę to jest szybka podróż e, do Backstreet Apparel. To miejsce dosyć często można odwiedzać, wykonując misje poboczne dla Minutemenów i Bractwa Stali, ponieważ często jakieś osady tutaj mają kłopoty z bandytami, którzy się tutaj gnieżdżą, a Bractwo Stali nieraz potrzebuje jakiegoś sprzętu lub zabić wodza, który jest też w środku. To zawsze można sobie robić. Ale żeby znaleźć miejsce, to wystarczy pokonać tutaj te dwie wieżyczki i tak dalej i iść tutaj za róg tą uliczką w tę stronę, przejść troszeczkę i można znaleźć bank, który zamiast nazywać się bankiem, w grze po polsku zarząd Brigway. Można sobie wejść i jesteśmy na miejscu, w lokacji, której nie ma w ogóle na mapie. Tej lokacji nie ma na mapie. Widzicie, jestem w środku i nic tutaj nie widać. Jak podjeżdżam, mogę się z powrotem do Backstreet Apparel, ale nie, nie ma tej lokacji. Ona nie istnieje według gry. To jest po prostu ukryta lokacja, jedna z takich ciekawszych.
które udało mi się znaleźć. Nie wiem jak wy. Dla mnie to jest bardzo ciekawa lokacja z prostej przyczyny. Może i w tym miejscu nie mam zbyt dużo rzeczy, bo jest te telefony, trochę ceramiki można znaleźć do craftingu. Nic poza tym, robota nie można z metalu, ale są tutaj drzwi do sejfu. I żeby je otworzyć, właśnie jest potrzebny haker poziomu trzeciego, ponieważ mamy zamek bardzo trudny. Zabieramy się do otwierania. Hmm. Hmm.
I'm in.
Zdalne sterowanie drzwiami. Otwórz drzwi. I voila. Drzwi się otwierają. Oczywiście pies może przenikać przez drzwi, bo jest super psem, nieśmiertelnym. Ale my weszliśmy już przez otwarte drzwi. Jak widzicie, mamy tutaj paręnaście sejfów. Od poziomu łatwego po trudny i bardzo trudny. Mamy też troszeczkę rzeczy na półeczkach, ale dlaczego to się może przydać nam? Nie dość, że możemy sobie otworzyć sejfy,
Yes.
to w każdym coś się zawsze znajduje. Amunicja, na troszeczkę rzeczy do craftingu i jakaś broń. Otwieramy następny. O, spinka mi się złamała.
Got it.
Proszę bardzo. Ciężki laser, broń i rzeczy do craftingu. I to jest praktycznie w każdym z tych małych sejfów. Można sobie troszeczkę podlewelować, ale niezbyt niewiele na otwieraniu ich, a potem pozbierać wszystkie graty, to co niepotrzebne, albo przetworzyć, albo sprzedać, wrzucić do craftingu, co kto woli. Tak więc życzę Wam miłego szabrowania i napadania na ten dawno nieczynny bank, w którym można się troszeczkę obłowić z gratów. Z mojej strony to wszystko. Życzę miłego polowania na przedmioty i udanej gry. Na razie.